Tu Łukasz Kwiatkowski. Dzisiaj czwartek, do 21 mamy skończyć nasze instalację, więc praca w re. I to praca w re naprawdę w największy z możliwych sposobów. Zapraszam Was serdecznie, żeby zobaczyć mniej więcej, choć trochę podejrzeć, co tam się u nas dzieje, bo naprawdę dzieje się. Kalosze na nogach, praca w re, zanurzone konstrukcje, pompki zrobione, teraz duże kwiaty. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam i lecę. Czasem bardzo warto jest porozmawiać z ludźmi. I właśnie rozmawiam z napotykaną florystką. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Jak się pani czuje?
<laughs> Nie zresetowałam się do końca.
Ale jak pani wrażenia?
Zmęczona, ale zadowolona.
Poleci pani wyjazdy do Belgii?
Oczywiście.
Cóż dodać?
<laughs>
Witam Was. Kończymy ostatni dzień i właśnie nagrywam z miejsca, gdzie jest bardzo gorąco, emocje wysokie, szykują się dziewczyny i chłopaki do konkursu na bukiet ślubny. Pracują, a ja chciałam podsumować dzisiejszy dzień, bo otóż to, moi drodzy, wychodzę. Powoli zamykamy imprezę, kończymy, sprzątamy, instalacje gotowe, kwiaty zbieramy, wózki puste, na nich już tylko zostało troszeczkę. Wieczór piękny, popatrzcie, popatrzcie, jaki piękny wieczór za mną. Wieczór piękny, słońce dzisiaj było, nie było dzisiaj takiego deszczu. Łukasza dzisiaj ze mną nie ma, bo Łukasz dzisiaj układa bukiet na konkurs. Zresztą siedzi ich tam pełno, a tutaj jeszcze floryści układają dekoracje na placu przed zamkiem. Pokażemy ich. O, na placu przed zamkiem jeszcze układają.
No cóż, dzień bardzo szybki, bardzo pracowity. Można się było zapomnieć w czasie, w przestrzeni i w robocie przede wszystkim. A jutro poprawiamy nasze prace, robimy tylko lifting, dowozimy bukiety na konkurs. O, widzimy karton po gąbce. Jeszcze wszystko w procesie, aż do zachodu słońca sprzątamy i jutro otwarta impreza dla gości. Do zobaczenia.